Dzisiaj trochę inna sceneria, także witamy w czwartym jubileuszowym już odcinku Pseudokulis. Stylizacja zmieniona, elegancka. Dzisiaj w ogóle są dwa święta nietypowe, jeśli wierzyć stronie Kalendarz Świąt Nietypowych. Światowy Dzień Artystów. I zaraz wam pokażę artystyczne dzieło. A drugim dniem jest Światowy Dzień Opery. No i mamy wątek piłkarski, mianowicie korki. Odnośnie korków to jestem akurat przy hali startu. No i proszę bardzo, jakie tutaj ktoś mi dowody sympatii pisze. No jestem wręcz wzruszony. Ale najważniejsza treść to wszyscy do młyna. Niedaleko tu mieszkałem. Leżę. Trzeba się podpytać. Przepraszam, na stadion to którędy?
A, siemano, Paju.
Siemano.
Znowu nagrywasz te swoje pseudokulisy?
Oczywiście, bo już jubileuszowy odcinek, czwarty.
<laughs> Jubileuszowy, tak? A,
No trzeba to jakoś tam uczcić.
no to co? To ten, przed meczem może na jakieś małe co nieco
Lanę.
zajdziemy, tak?
Tu za rogiem.
Jesteśmy już po wizycie w lokalu. Tam w środku nie nagrywaliśmy, bo nie nagrywaliśmy. Ale pewnie nic się tam nie zmieniło, tak? Od kiedy pamiętam, w tym pubie jest jak jest. Dobra miejscówka. Kibice tutaj na pewno ją mile wspominają. Czasami jeszcze można było zajść na małe co nieco do restauracji Stadion, no ale tam już tylko dziewczynki tańczą na róże, niestety.
I to nie od odkurzacza.
Mecz z Sandecją Nowy Sącz. Jesteśmy już raz po takim jednym spotkaniu. Ja już wspominałem chyba te spotkania z Sandecją, więc nie będę się powtarzał.
Déjà vu.
Tym razem nie macham łapami, bo zimno trochę, to więc schowałem do kieszeni, ale nie gram przypadkiem żadnego bilarda, żeby nie było zaraz jakichś głupich komentarzy, szczególnie Pajo jeszcze się uśmiecha, żeby coś powiedzieć, nie?
A nie ping-ponga?
No ale zaraz będziesz miał swoje 5 minut, powspominasz, co tam w szkole było.
Będę zaraz się spowiadał.
<laughs> I wygraliśmy 1-0 ostatnio, tak? Z Sandecją w Pucharze Polski ostatnio w łeb 2-4 z Podbeskidziem. Paju, <laughs> powiedz mi, oddaj mi ten znacznik, bo ty musiałeś tam tym laserem po oczach dla Syldaka.
No słyszałem właśnie, że tam jakieś lasery, bajery, coś tamtego.
<laughs> Musiałeś... To twoja wina, jak tak mogłeś w ogóle, wiesz, oddawaj, oddawaj ten laser, no nie może tak być.
Zobaczymy. Tutaj. No nie w tej kurtce akurat.
No, bo wiesz, ja nie wiem, bo ty mi tu mówisz, że jakiegoś księdza trzeba zamawiać czy coś, po prostu przestań dokuczać tym piłkarzom, to może zaczną porządnie bronić, tak?
Sam byłeś bramkarzem, to wiesz, jak to jest. Czasami, co? Dostać dziurę.
No.
Co się wtedy czuje? Więc Paweł tam dzisiaj nie dokuczaj nikomu. Ja już nic nie mówię, bo klnąłem podczas relacji na żywo. Dziękuję, już więcej nic nie powiem. Magda też nie może mówić.
Ciemna postać.
Nie, ja nie będę nic mówić, bo...
Magda w ogóle nic nie może mówić. Ma bana.